Leć do niej, moja mała Akumo, i zawładnij ponownie tą rozkosznie podłą królową. Królowo stylu, jestem władca mroku. Prowadzącemu brakuje dobrego gustu i klasy.
Oszczędź mi nudnych przemów, władco mroku. Oddaj mi moje moce, a ja załatwię błyskotki, których pożądasz.
Oczywiście, królowo.
Biedronka może nas potrzebować. Chodźmy.
Brokat? Serio? Królowa stylu, a wygląda jak ofiara losu.
Zaraz zobaczymy, kto tu jest ofiarą.
Adrien, uciekaj stąd!
Kagami, nie!
Skoro chcesz zgrywać bohaterkę, to jako pierwszą zwalniam cię!
Kagami Tsurugi, opiekunka Miraculum Smoka, upolowana.
Musimy znaleźć resztę, zanim zjawi się Biedronka.
Plak?
Tiki! Yy, tik, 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 tak! Pora się stąd zmywać!
No tak, właśnie chciałem ściągnąć tu pomoc.
Jak przystojnie, znaczy jak dostojnie z twojej strony. Biedronka nam pomoże.
Tak, i czarny kot.
Mm.
Alek!
Tędy, mamo! Widzę go tam!
Śmiałaś się, gdy on mnie ośmieszył. Zwalniam cię!
Chloe Bourgeois, opiekunka Miraculum Pszczoły, upolowana. Optigami, szukaj pozostałych.
Biegnijcie do wyjścia, szybko, szybko, ruchy, ruchy!
Max Kante, opiekun Miraculum Konia, upolowany.
Zdaje się, że niektórzy spryciarze próbują ci zwiać, moja królowo.
Nikt nie ucieknie przed moim super stylem. Aaaa! Nikt stąd nie wyjdzie, dopóki nie przejdzie mojej metamorfozy.
E, sorki!
O nie, winda się zacięła.
Nie damy rady.
Myślę, że czarny kot niedługo nam pomoże.
Tak, albo Biedronka.
Mm. Utknęłam w windzie.
Z Adrienem sam na sam?
Tak!
A...
Utknąłem w windzie z Marinette.
Ale numer. Marinette i Adrien utknęli w windzie.
<laughs> Tak, ekstra. W ogóle żaden problem. Jak zrobisz to, co musisz zrobić?
Mam plan, ale muszę być chwilę sama.
Dam znać Biedronce, że tutaj jesteśmy, gdyby nas szukała.
Pójdę z tobą.
Nie, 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 nie. Rozdzielmy się. Gdyby królowa stylu mnie dopadła, wtedy ty coś wymyślisz.
Chętnie cię odbiję z jej rąk.
Okej, ale najpierw muszę skoczyć na bok, rozumiesz? Zaczekaj tu. Zaraz wracam.
Uwalniam cię od istnienia, Emo Aleku.
Super złoczyńca? Chyba super gamoń, co nie?
Nie!
W szybie wentylacyjnym ktoś z ciebie kpi.
A?